Kto pierwszy opuści pióro? Ten zabiera wszystkie spinisy przeciwnika. Ej, stój, stój, stój. Kurde, jeszcze raz. Prawie by ci spadło piórko. A! Kurde, opuściłam pióro. Wygrałeś. Masz. A to tylko taka zabawa. Dobra, kamień, papier, nożyce. Ciu, ciu, ciu. Papier, kamień, nożyce. Wygrałaś. Kamień, papier, nożyce. Co to jest? Dobra. Pikachu. Pika w górę, pika w dół. Pika tu, Pikachu. Pikachu. Ciu, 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 ciu. Buźka! Kurde, a nie ciesz. Teraz zostaniesz domkiem. Teraz zostaniesz domkiem. Zostaniesz domkiem. Co masz? 18 stycznia 2019? Teraz tylko cię wymasuję. Tu. Musisz być gładziutka. Tu gładka.
Oj, nie słyszałaś najlepszego. Myślałem nad wprowadzeniem nowych zasad, kiedy to ja wygram wybory. Zakażę deseru i śmiechu i uścisku.
Czekaj.
Wprowadzę taki zakaz. Ty i twoi przyjaciele będziecie musieli przestać się przyjaźnić.
Dobrze. Co zrobiłaś z kostką?
10 minut później. Ej, ja się pogubiłam. Co masz? Co w 10 minut? Nic nie zrobiłaś? Tak. Co masz?